Naszym celem na tym etapie jest zapewnienie Ci pełnej przejrzystości procesu i usprawnienie komunikacji. Etap drugi. Onboarding klienta. W tym etapie wyślemy Ci wiadomość powitalną do 2 dni roboczych od podpisania umowy. W tej wiadomości account manager wyśle do Ciebie maila zawierającego przedstawienie zespołu i struktury współpracy, linki do zespołu na Teamsie i instrukcję korzystania, checklistę produktową do wypełnienia, na podstawie której przygotujemy i określimy listę niezbędnych do dostarczenia nam dokumentów, prośbę o dostarczenie dokumentów potrzebnych do rejestracji konta lub prośbę o przesłanie dostępów do konta Amazon lub o dodanie nas jako usera do konta, w zależności od tego, która z opcji będzie Cię interesowała. Materiały edukacyjne, informacje o tym, jak działa Amazon, nagranie o analizie raportów biznesowych oraz Amazon Ads, wskaźniki dotyczące optymalizacji listingów, a także propozycję terminu spotkania wprowadzającego, który jest bardzo istotny i zaproponujemy Ci dogodny termin w przestrzeni 3 do 5 dni.
Koniecznie sprawdź nasze pozostałe materiały, a po więcej merytorycznej wiedzy zapraszamy Cię na media społecznościowe.